Zrozumiałam, że w tym tańcu tak naprawdę kocham i cenię sobie to, że możemy ze sobą razem być. Tańczyć się, śmiać, uśmiechać, bawić, rozmawiać, integrować się i dlatego się zakochałam w tym kręgu.
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam.
Dlaczego odstresowania się i radości? No kochani, no dzisiaj tak pędzimy w dzisiejszym świecie. W ciągłej rywalizacji, ciągle gdzieś biegniemy, nie możemy zdążyć, ciągle mamy jakieś terminy na wczoraj do zrobienia, bombardują nas wymaganiami na prawo i na lewo. I dlatego uważam, że ten czas, który spędzamy w grupie, akceptującej grupie podczas tańca, to jest ten czas na wagę złota.
Stroił właśnie mandolinę, gdy mu pluszowy szepnął mi. To nie ten czas na
Tańczymy twista! Bo kiedy przychodzimy na zajęcia taneczne i jesteśmy razem, skupiamy się na krokach, przestajemy myśleć o problemach, skupiamy się na krokach. Mało to, tańce w kręgu dają nam jeszcze energię, która zwiększa wszystkie uśmiechy. Jak się, jak potańczymy troszkę, jak się odstresujemy, podnosi się nasz nastrój. Jak się podnosi nasz nastrój, wracamy do domu i uśmiechamy się do innych. Jak się uśmiechamy do innych, to oni się nie napinają, nie denerwują, tylko oni się relaksują. W związku z tym ta nasza radość jak efekt motyla niesie się dalej w świat. Być może to brzmi jak y, bajka jakaś, ale to działa, naprawdę. I to jest taka moja idea fix, oprócz tego, że zarabiam na prowadzeniu <laughs> tańców w kręgu. To jeszcze y, kocham to robić właśnie przez to, że widzę, że to daje nie tylko mnie dużo takiego, takiej satysfakcji i szczęścia i radości, ale też widzę, jak bardzo to idzie dalej ode mnie na uczestników, a od nich jeszcze dalej.
Ciumbala, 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 lajka, ciumbala, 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 lajka, to U progu nocy refrenik gra.
Idziemy powoli. I I tutaj napisałam jeszcze bardzo ważną rzecz, żeby zniwelować ocenianie w grupie. Bo my jesteśmy wszędzie oceniani. I najbardziej oceniamy siebie sami. I ja dlatego zawsze mówię uczestnikom moich zajęć, to jest, ja z reguły mam godzinę do półtorej. To jest półtorej godziny, kiedy nie musimy się oceniać. Mamy tysiąc innych problemów. Wyjdziemy z sali, będziemy rywalizować, będziemy musieli być doskonali, będziemy musieli coś zrobić perfekcyjnie. Tu na sali nie musimy, nie musisz tego robić. Tu na sali tylko tańczysz. I nie musisz być doskonała.